Do zdarzenia doszło w jednym z hipermarketów w Lubinie. Pani Iwona zauważyła wołającą o pomoc kobietę, a przy niej dławiące się dziecko. Zareagowała natychmiast.
Usłyszałam tylko słowo kobiety pomocy. Odwróciłam głowę na bok, zobaczyłam, że mama klęczy przed dzieckiem, więc wyskoczyłam. Mała się dusiła. Zapytałam, co się dzieje, mama tylko powiedziała cukierek i zaczęłam reagować. A skąd ta moja reakcja, to też ciężko mi jest powiedzieć, bo nie wiem, gdzieś to może kiedyś widziałam, też może jako dziecko przeżyłam coś takiego. Z moją koleżanką miałyśmy taki, ale to byłam jeszcze mała. I gdzieś to chyba utkwiło, jak mam pomagać.
Gdyby nie fachowa pomoc pani Iwony, to historia ta mogłaby się skończyć tragicznie. Mama siedmioletniej Zosi do końca życia zapamięta ogromny strach o życie dziecka.
Widzę, że dziecko się dusi, podbiegam od tyłu, próbuję wydusić z niej tego cukierka, tym uciskiem Henricha, tak? Jedyny jaki znam. Wiem, że małym dzieciom można je podnieść za nóżki do góry, no to już jest na tyle duże dziecko, że tego nie byłabym w stanie zrobić. Ale po chwili ciało jej staje się wiotkie, ja nie jestem w stanie jej utrzymać, widzę, że nie mogę jej uratować w żaden sposób, więc zaczęłam krzyczeć ratunku, po prostu. No, własne dziecko, a nie jestem w stanie jej uratować.
Wtedy właśnie pojawiła się pani Iwona i przejęła dziecko od jej mamy. Obie kobiety, i pani Anna, i pani Iwona, choć minęło już parę dni od zdarzenia, nadal nie potrafią ukryć wzruszenia.
Najgorszy był ten moment, kiedy widziałam, że ona robi się czerwona, oczy jej odpływały. Tak, to już czuć było, że zaczynamy przegrywać tą walkę. To był ten najgorszy moment i ta bezsilność, krzyki do ludzi, pomocy, taka słaba reakcja jednak od strony tych ludzi. Kilku gapiów się pojawiło, ale no, jedynie taki pan, właśnie mówię, na wózku inwalidzkim, taki młody, też podpowiedział.
Oj, emocje były straszne, jak już mała zaczęła normalnie oddychać. Obie z małą żeśmy zaczęły płakać. Ja po prostu trzęsłam się do samego wieczora i tak powiem szczerze, że kilka dni. Cały czas te myśli mi wracały, co by było właśnie, gdyby się mi nie udało. I nawet moja koleżanka zapytała się mnie, zastanawiała się nad tym, gdyby nie dało rady. Ja mówię, że nie, no w tej chwili nie, dopiero później.
Niestety większość osób nie reaguje w takiej sytuacji, bojąc się, że zamiast pomóc, można zaszkodzić osobie poszkodowanej.
W przypadku osób dorosłych, podobnie jak w przypadku dzieci, najważniejsza rzecz to zachować rozsądek, zimną krew i opanowanie. Należy taką osobę zachęcić do kaszlu. Prawdopodobnie ona zacznie sama kaszleć, ponieważ to jest taki nasz odruch obronny. Następnie należy taką osobę pochylić do przodu, bardzo głęboko, że tak powiem, aby głowa była poniżej pasa, jeśli nam się to uda. W przypadku starszego dziecka możemy to dziecko przełożyć przez kolano i następnie, podobnie jak u małego dziecka, zwijamy rękę w łódeczkę ruchami wygarniającymi, dosyć mocnymi uderzeniami staramy się Udrożnić drogi oddechowe, aby ciało obce z tych dróg się przemieściło.
Sposób zastosowany, wykonany przez panią Iwonę, wcale nie był gorszy.
W tej chwili mówimy na to uciśnięcie nadbrzusza, czyli podchodzimy za taką osobę, stając za nią, układamy swoją pięść na przeponę, czyli w górnej części brzucha, pod żebrami i mocnym, energicznym ruchem do siebie i do góry, ale mocnym, energicznym ruchem do siebie i do góry uciskamy po prostu to miejsce. Jest szansa, tak jak w tym przypadku, że to ciało obce zostanie ewakuowane z dróg oddechowych i dziecko, tak jak w tym przypadku, z czego się bardzo cieszymy, ma szansę na przeżycie.
Ratownik przypomina, żeby pamiętać o najważniejszym w sytuacjach zagrożenia życia. Nawet nieporadna reanimacja jest lepsza niż żadna.